Witamy wszystkich serdecznie na trzecim naszym webinarze technologicznym, który zorganizowaliśmy, żeby wprowadzić Państwa do tematyki poruszonej przez nas na kongresie. Organizujemy drugiego lutego kongres truskawkowy w Mszczonowie. Serdecznie zapraszamy do udziału. Sprzedaż biletów cały czas trwa na naszej stronie doradca jagodowy kropka p l. Dzisiaj dla odmiany Albert odpowiada za stronę techniczną, żeby wszystko było pewne, że, że działa. Natomiast gościem specjalnym jest Adam Bożencki z firmy Boryna.
Dobry wieczór Państwu.
Boryna, największy dystrybutor środków chemicznych, nawozów, sadzonek na, w rejonie Czerwińska.
Tak jest.
A rejon Czerwińska to jest prawie jedenaście tysięcy hektarów truskawki gruntowej.
No to statystyki, ale ogólnie największe polskie zagłębie produkcji truskawki.
Ja zawsze mówię, że serce polskiej truskawki, biorąc pod uwagę statystycznie i ilościowo pod względem wydajności plantacji również.
Tak jest. Zgadza się.
Kochani, co dzisiaj, czym się dzisiaj zajmiemy? Po pierwsze, będziemy chcieli porozmawiać o technologii. Obserwując to, co się dzieje w tej chwili na rynku, zmiany pogodowe, zmiany z wymagań ze strony konsumenta i zmiany systemu sprzedaży, no, cały czas obserwujemy te bardzo dynamiczne zmiany i, i, i chcemy, żebyście wszyscy podążali za tymi zmianami. W związku z tym chcielibyśmy dzisiaj słów kilka o technologii powiedzieć. Słów kilka o sadzonkach, bo uważam, że podstawa to jest dobry, zdrowy materiał nasadzeniowy. Tutaj widzicie, dzięki uprzejmości firmy Agronom Plants, dziękujemy serdecznie Krzyśkowi Sakowi. Mamy różne typy sadzonki, o której później scharakteryzujemy sadzonki frigo, mini treje, treje. Słów kilka później o tym powiemy, jak się kształtuje potencjał przy wykorzystaniu każdej sadzonki. Słów kilka o zdrowotności, jak sprawdzić tę zdrowotność. I na koniec pogdybamy sobie troszkę o przewidywaniach cenowych.
O ile można coś przewidzieć, tak.
No ile można coś, cośkolwiek przewidzieć, bo tak jak wszyscy sobie zdają sprawę, e, możemy wszystko planować, możemy wszystko przewidzieć.
Tak jest.
Jednego, co, co nie możemy przewidzieć, to jest pogoda i to jest to, co w największym stopniu może nam pokrzyżować plany. Oczywiście, kochani, Od strony technicznej za poprawność tego, tego naszego dzisiaj wystąpienia i przekazu odpowiada oprócz Alberta jeszcze Magda i Patryk. Czekamy na Wasze pytania. Zgodnie z tym, cośmy mówili o, na poprzednim naszym webinarze, słów kilka powiemy o odmianach. Scharakteryzujemy pewne odmiany. Mamy wypisane tutaj niektóre.
Bardzo, bardzo dużo się dzieje na tym rynku odmianowym i się będzie działo jeszcze więcej.
Bardzo dużo się dzieje. Dokładnie. Tutaj Adaś jest świeżo po wizycie w Holandii.
Tak jest.
Słów kilka później nam powie, jak to wygląda w Holandii, jak te zmiany dynamicznie trwają. No i oczywiście jeszcze słów kilka, co nas czeka podczas naszego kongresu, dlatego że nie wyjawiliśmy jeszcze wszystkich sekretów. Mamy jeszcze pewne niespodzianki, ale to już na koniec. Adaś, dzisiaj były, konferencja była w Lublinie, Jagodowe Trendy. Mieliśmy okazję słychać bardzo fajnego wykładu Pawła Dąbrowskiego z firmy.
Tak, tak. To był pierwszy wykład i taki, bym powiedział, najważniejszy, na, na, najistotniejszy dla nas, tak? Bo, bo Paweł jest jakby w, z przodu, przed nami wszystkimi, mówię o reszcie plantatorów. On już, on jest tam, gdzie my powinniśmy dążyć, tak?
Tak.
I
I, i właśnie Paweł starał się przekazać nam to, to swoją wizję, tak? I, i, i to było bardzo interesujące, dlatego że to pozwoliło słuchaczom zobaczyć, jak te y, zmiany zachodzą i w jakim kierunku iść.
tak jest. Tak, tak jest.
I jednym z, ze zdań, które zapamiętałem, to było zdanie, że nie liczy się już takie równanie, że masa to jest kasa.
Tak jest.
Do tej pory tak wielu plantatorów podchodziło, że truskawka to jest łatwy pieniądz. Jesienią się posadzi, w przyszłym roku się już zbiera, zarabia pieniądze. Że masa, dużo, ilość, tak, to jest, to jest mnożnik, to, to jest kasa.
Mnożnik, mnożnik, kilogramy to, to jest kasa. No niestety to się pomału, nie pomału, to się, to się szybko zmienia.
<clears throat> Tak, dokładnie. My poprzedni webinar nasz zrobiliśmy celowo na temat shelf life'u, na temat jakości owoców, bo myślę, że w tej chwili to będzie szło właśnie w tym kierunku.
Tak jest. No, tendencje na rynku są jakie są. Coraz większy, coraz większy rynek będą zagarniały supermarkety. W supermarketach ważniejsze nawet niż smak, który oczywiście też musi być, będzie trwałość, tak, bo market sobie nie może pozwolić na zwroty, na to, że, będzie, że będą truskawki zgniłe, bo po prostu na tym będzie tracił.
Tak.
A co widzimy na rynku, to właśnie markety zaczną zyskiwać względem na tego obiegu ulicznego, dlatego że no już ludzie są zdenerwowani tym, że kupują łubiankę truskawek na ulicy i żeby zjeść, to połowę tej łubianki muszą wyrzucić, bo to, bo to tak wygląda i nawet mi, jak mam jakieś spotkania jagodowe, to mi Jako przedstawicielowi truskawkowemu mi wyrzucają moi znajomi z, z, z borówek, że no Adam, ja nie mogę kupić dobrej truskawki, tak? Ja, ja kupuję koszyk na ulicy, ja niosę do domu, muszę połowę wyrzucić i dopiero, dopiero resztę można zjeść, tak?
I, i posłuchaj, tu jest taki pewnego rodzaju dysonans, bo myśmy z Albertem byli w, na konferencji Soft Fruit Hertengenbosch, rozmawialiśmy z Filipem Letien, który będzie miał u nas drugiego lutego wykład. Tak. I Filip powiedział, że w tej chwili główny kierunek prac hodowlanych, tych selekcyjnych pod kątem powstawania nowych odmian, to jest przede wszystkim smak. A u, a u nas markety stawiają przede wszystkim na trwałość, tak?
To ja, ja myślę, że to chodzi o to, że jak już będziemy mieli <laughs> wystarczającą ilość tak jakby trwałości na rynku, to z-, będzie następny, następny, następny będzie etap.
Właśnie, to wtedy pomyślimy o, o smaku. Tak.
W tym momencie jest taka sytuacja, że w sezonie markety nie mogą kupić wystarczającą ilość truskawki, żeby zapełnić półki, bo ona jest nietrwała, tak? Więc póki co nie patrzą na smak. Ona, ona ma się nie zepsuć, tak? Ale w momencie, kiedy będą, będzie już dostatek truskawki, która wytrzymuje te kilka dni w obrocie, no to zaczniemy wybierać w smaku, tak? No.
Z tego co wiem, to ty mieszkasz w Warszawie. Widzisz ten trend, że już ten rynek, taki ta sprzedaż uliczna, bazarkowa pod tytułem Łubianka już się chyli ku upadkowi i wszystko przenosi się do marketów, czy to jeszcze nie widać tak na, w mieście?
Tak. No. To znaczy tendencję widać i to, tą tendencję może nawet nie tyle widać w, w jakichś ruchach na ulicy takich czy takich, bo cały czas pod Biedronką stoi samochód z otwartym bagażnikiem i sprzedaje truskawkę i, i do tego samochodu jest kolejka, ale, ale patrząc w dłuższej perspektywie, to konsument robi się coraz bardziej delikatesowy i, i to już taki typowy warszawski konsument, jemu nie zależy na tym, żeby kupić cztery kilo i z tego ze, z połowy, z połowy powiedzmy gorszej jakości sobie zrobi kompot, drugą połowę tam zrobi kogiel-mogiel, a trzecią tam, a, a, a coś tam zje, tak?
No właśnie.
Konsument chce kupić w tym momencie na przekąskę, na teraz, na już smaczny owoc. I on musi być ładny, on musi być do zjedzenia. On jest w stanie za to zapłacić, słuchajcie, i, i dziesięć, i dwadzieścia złotych za kilogram, bo on, on sobie chce kupić ćwiartkę i, i czy on wyda tą, te, te powiedzmy pięć złotych na, na, na żelki owocowe, czy, czy na te truskawki, no on, on będzie wolał kupić truskawki. Ale ta truskawka musi być super jakości.
Odpowiedniej jakości.
Musi być smaczna, ona, ona do tego konsumenta musi dotrzeć w dobrym stanie, czyli musi wytrzymać ten nasz typowy łańcuch dystrybucyjny. Czyli no, w naszych marketach to te trzy dni to jest minimum, które ta truskawka będzie musiała wytrzymać.
Czyli potwierdzasz, że ten trend jest nieunikniony i, i to prędzej czy później będzie dotykało każdego plantatora w Polsce, że będzie się musiał zmierzyć z tym ogromnym wyzwaniem pod tytułem jakość, trwałość.
Tak, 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 on jest. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tak jest. No to be, bez dyskusji, tak. Bez dyskusji to nas czeka.
To niestety musimy sobie zdać też z tego sprawę, że to będzie bardzo bolało, bo, bo po prostu część z nas plantatorów nie, nie będzie w stanie się przestawić. Albo to, bo to będzie trudne, to, to będą, to będą trudne decyzje, to będą inwestycje, to będą naprawdę ciężkie wyzwania, tak?
Właśnie, bo, bo to wymaga inwestycji.
Tak jest, tak jest.
I tutaj zahaczamy o kolejny nasz punkt programu. Technologia. Ja cały czas powtarzam, bez względu na to, kto do mnie zadzwoni, a takich telefonów potrafię mieć kilkadziesiąt w tygodniu i to bardzo często jest ten sam schemat. Panie doktorze, ja planuję nasadzenie truskawki wczesnej, pięć, sześć, siedem hektarów, czasami hektar, bo mój sąsiad takie pieniądze zarabia na truskawce, że wow, tak?
<laughs> Tak.
Czy mi pan pomoże? No i tu się zaczyna rozmowa. Po dłuższej rozmowie okazuje się, że poziom wiedzy plantatora o, o, o tym, co go czeka, jest znikomy, a jedyne co wie, że sąsiad na początku sezonu sprzedaje albę po dwadzieścia, powiedzmy, złotych za łubiankę i to jest takie przekonujące.
Tak jest. Tak. To, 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 to zapamiętuję, tak?
Tak, to zapamiętuję, no bo to, to ta pierwsza cena działa na, działa na, na wyobraźnię, tak?
<laughs> Tak jest. Tak jest.
E, jak widzisz, Adaś, taką, taką technologię? Bo tak, my, my staramy się wdrożyć technologię, jeżeli nie tunele, które i tak uważam, że prędzej czy później i tak nas czekają, i tak nas czekają, i tak się od y, tego nie, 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 nie wymigamy.
Czekają nas. Nie wymigamy się, zgadza się.
I im, im ktoś wcześniej to zrozumie i pójdzie, to będzie miał przewagę nad tymi pozostałymi. Natomiast my jesteśmy zwolennikami takich małych kroków. Na początek niech to będzie zagon, folia, oczywiście linia nawadniająca, kroplująca, podająca wodę, nawozy, fertygację. Jak to jest na, w rejonie Czerwińska?
No, u nas jeszcze to można powiedzieć, że nie funkcjonuje w ogóle. Jeszcze na tyle plantatorzy w Czerwińsku się dosprzętowili, domaszynowili w, i tą technologię w otwartym gruncie na tyle mają dopracowaną, że jeszcze dają radę, tak? Ja myślę, że tradycyjnej truskawki robionej na folii w naszym regionie to jest może około pięć procent, tak?
Czyli jeszcze, jeszcze nic.
Na pewno, no jeszcze nic, tak? Tego jeszcze, tego jeszcze nie jest widać, tak? Jest trochę plantacji na wałach przykrywanych folią, ale to są najczęściej plantacje powtarzające, ewentualnie plantacje pod tunelem na bardzo wczesny zbiór.
Truskawki powtarzające.
One też już są robione na wałach okrytych folią, dlatego że to po prostu wychodzi. Natomiast ten taki główny rynek jeszcze jest w tradycyjnej formie.
No póki co on się sprawdzał, tak? No i to jeszcze mieliśmy narzędzia, tych narzędzi będzie ubywało, bo to też kwestia wycofania różnych nowych, różnych środków ochrony roślin na, na chwasty, kwestia, kwestia rosnących cen robocizny i tak.
Tak. I tutaj trzeba podkreślić, że póki co jeszcze były narzędzia do stosowania tej walki środkami chemicznymi z chwastami i, i było doświadczenie.
Tak, a to tak.
Bo plantator, który wchodzi w nasadzenie, nie ma doświadczenia, jeżeli chodzi o stosowanie herbicydów, ja z góry zakładam, że na herbicydach polegnie.
Polegnie albo, albo zjedzą go chwasty, albo zniszczy truskawkę, no.
Albo, albo zniszczy truskawkę, dlatego że cały czas powtarzam, herbicyd to jest zło konieczne.
Tak. Tak.
Jeżeli ktoś nie ma kilkunastoletniego doświadczenia w stosowaniu herbicydów, jeżeli nie zna swojej gleby, swojego mikroklimatu tu i teraz na plantacji, proszę się nie czepiać herbicydów, dlatego że robimy więcej szkody y, truskawkom niż, niż, niż pożytku i oszczędności.
Tak. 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 Aczkolwiek nie mamy czasem wyjścia, no bo y, to już nawet sama kwestia kosztów robocizny, to, to, to nawet już jest drugorzędne, tylko po prostu do pielenia nie ma ludzi i za trzydzieści złotych na godzinę też tych ludzi będzie brakowało, tak?
Tak.
To, to, to no jest nie, to jest kierunek, którego nie, my nie zawrócimy tego, nie zawrócimy kijem Wisły, tak? No, w tą stronę rynek idzie i
Adaś, a powiedz mi, y, czy te zmiany w, w rejonie Czerwińska wejdą i, i jak twoim zdaniem szybko wejdą?
to znaczy wejdą tak szybko, jak szybko zmusi nas do tego rynek, tak? I jak już nam...
Bo ja, ja powiem tak, nie ukrywam, że wśród plantatorów, z którymi współpracuję, to są, no to jest ta wierchuszka, tak, śmie, śmietanka tak zwana, na, najlepsi z najlepsi, z najlepszych.
No tak, najlepsza jakość, najlepsze, tak.
Ci plantatorzy bardzo chętnie, łatwo, znaczy może nie chętnie, ale łatwo wdrażają nowości, łatwo idą w tym kierunku, gdzie widzą, że trzeba. Jeżeli rozmawiamy, dyskutujemy, to trzeba wdrożyć, to okej, to trzeba wdrożyć. Natomiast co z pozostałymi?
Dopóki nie będziemy, zmiany przyjdą w momencie, kiedy przyjdzie kryzys i dostaniemy po prostu my jako plantatorzy po kieszeni, tak? Bo to nas zmusi do zmian. W momencie, kiedy jakoś nam to wychodzi, no bo ta truskawka jakoś tam się spina, jakoś damy radę ją zebrać, sprzedamy ją trochę w deserze, przemysł nie będzie płacił najgorzej, zamkniemy dobrze rok, no nie mamy tej motywacji, żeby, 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 żeby coś zmieniać, no bo robić nowe technologie to są wyższe koszty, to są, to są nowe, nowe, nowe problemy, nowe wyzwania, których jeszcze nie znamy. I z takiej naszej ludzkiej, typowej, psychologicznej strefy komfortu wychodzimy, tak?
No, no właśnie, tutaj się rozbiega, bo moim zdaniem łatwiej jest inwestować wtedy, kiedy jest dobry sezon i jest z czego, bo jak jest zły sezon i wszystko dajemy po cenach, jakie podyktuje nam odbiorca przemysłowy, no to każdy mówi, no ja bym w tej chwili widzę potrzebę tych zmian, ale nie bardzo mam z czego za, zainwestować.
Tak, no to jest... No oczywiście, że tak. Tak. Jak to...
Ja cały czas powtarzam taki przykład, Ja oczywiście też jestem plantatorem, nie wszyscy o tym wiedzą. Byłem. <laughs> W tej chwili jestem plantatorem, ale, ale już na mniejszą skalę, bardziej taką doświadczalną. Ale w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznych byliśmy plantatorami, uczyliśmy się uprawiać truskawkę i wtedy triumfy święciła Góra Puławska z odmianą Honey, gdzie praktycznie rządzili w Polsce, a w tej chwili pałeczkę pierwszeństwa przejął rejon Czerwińska. Dlaczego? Dlatego, że plantatorzy z Góry Puławskiej moim zdaniem uważali, że ten Honey jest tak wspaniały, że im to więcej nic do szczęścia nie jest potrzeba.
Tak.
Dlatego ja się tak troszkę z niepokojem patrzę, że, że te zmiany w, w, w tych dużych rejonach truskawkowych trochę za wolno moim zdaniem
No, między innymi po to się spotykamy, żeby to przyspieszać, tak?
idą. Właśnie.
I po to, po to robimy, tak.
Między innymi robimy po to te nasze webinary i po to robimy kongres.
Tak.
Kochani, jeszcze raz podkreślam, to co robimy na kongresie, całe nasze wydarzenie, to nie jest kolejny konferencja produktowa, jakich jest dziesiątki w każdym rejonie.
Tak jest.
Na kongresie nie będzie ani jednego wykładu produktowego. Na kongresie będą tylko i wyłącznie tematy merytoryczne, technologiczne, mówiące, jak rozwiązać dany problem. Yy, dlatego my robimy te wstępy, te, ten trzeci webinar, żeby Was wprowadzić w tą tematykę kongresu, a resztę będzie już kon-, kontynuowane drugiego lutego w Mszczonowie.